Oto Robus Stormvac. Kompaktowy, lekki i niezwykle łatwy w obsłudze odkurzacz bezworkowy, który poradzi sobie z każdym zadaniem. Tylko teraz możesz go mieć za jedyne 169 zł 99 groszy. Oszczędzasz aż 50%. Takiej okazji nie możesz przegapić.
Teraz mamy dla Was coś fantastycznego. Niewielki gabarytowo, ale nieprawdopodobnie mocny odkurzacz Robus. Krzysztof, nie dość, że cena fantastyczna, rozmiar no taki niewielki, ale moc podobno ukryta ogromna.
Szanowni Państwo, czy taki niewielki odkurzacz faktycznie